Dobra, słuchajcie, pokażę Wam jeszcze jedną rodzinkę. To jest rodzinka numer 11. A czemu chcę Wam pokazać ją? Dlatego, że to jest rodzinka z matką ratunkową. Z matką ratunkową z tego roku. No i tak wyszło. Tak wyszło. Jak widzicie, tutaj nie miałem już połówek, więc użyłem stary ul drewniany. Stary ul drewniany. Gdzie mam tutaj? Dobra. Tutaj prawdopodobnie wszędzie będzie pusto. I tak też jest. Chociaż zobaczmy. No tak, tu jest pusto. Nie ma co tu się spodziewać wielkich kokosów. Hop, dobra. Coś tam zbierają, ale jest tego bardzo, bardzo mało. To jest pomijalna ilość. Zobaczmy, jak się rozwija rodzina w gnieździe. Oczywiście krata się przesunęła. Ciekawe, czy matka nie przeszła na górę. No, zobaczymy. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Czyścimy. Czyścimy. I zobaczmy. No mamy tutaj, słuchajcie, i czerw na wygryzieniu, i larwy. Pierzga, czerw na wygryzieniu i larwy. Odłożymy sobie, odłożymy sobie. To mnie interesuje bardzo. Co jest na tej ramce?
Pierzga zalana troszkę. Pierzga. No cóż, super rama, nie? Super rama na zimę. Dalej widzę, że mamy już czerw. Także widzicie, matki ratunkowe. Uj, ale się tutaj wkurzyły. Zobaczcie. No matka ratunkowa wcale nie jest taka zła. To też był pewien eksperyment. Chciałem ją zostawić, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. O, są jeszcze trutnie. Dobra. Idziemy dalej. Prawdopodobnie całego nie będziemy przyglądali. Zobaczymy jeszcze dwie, trzy ramki. No i kolejna bardzo fajna rama. Nic złego z tą rodziną się nie dzieje. Hop. I co? No proszę. No proszę. Nie jest źle. Tutaj mamy odbudowaną węzę. Dobra, słuchajcie, tutaj już to zostawię. Nie będę szedł dalej. Jeszcze chcę zobaczyć, jak wygląda tamta pierwsza ramka. Uspokójcie się, dziewczyny. Uspokójcie się, nie atakujcie. Dobra. No i co? No i znowu deska. I znowu deska na matce ratunkowej. Słuchajcie, tutaj też jest deska. Z tego co widzę. Ale nie chcę już jej tutaj wyjmować, bo one się tutaj już bardzo denerwują. Zobaczę tylko tą. Czy mamy co jeść. No, po ciężarze widzę, że mamy co jeść. I tutaj mamy pełno nakropu. Pełno nakropu z nawłoci. I tutaj też mamy pełno nakropu z nawłoci. No noszą ten nawłoć do gniazda. To jest efekt tego, że ja nie podkarmiłem za bardzo, zbyt mocno albo wystarczająco po lipie. To błąd. Słuchajcie, to jest błąd. Zdarza się najlepszym. Więc za takiego się absolutnie nie uważam.
No dobra. Mam nadzieję, że teraz się nie wygnie. Słuchajcie, będę tutaj zamykał. Jeszcze będę uzupełniał tam jeden ulik o powałkę. Będziemy kończyć. Dzięki. Trzymajcie się.